Dzień dobry, siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Vrc, a to jest Football Manager 2022 i kariera od zera, amerykański sen. Mamy 5 sierpnia roku 2023 i gramy oczywiście w białoruskiej ekstraklasie ekipą Slonim 2017. No, nie jest zbyt dobrze, nie jest różowo i nastroje w zespole też nie są pozytywne. Niestety przegrywamy kolejne spotkania. 2-1 z Dynamem Mińsk, 2-1 ze Slawią Mozyr i 0-3 u siebie w drugiej rundzie Pucharu Białorusi z ekipą z drugiej ligi, ekipą Sluck. No ale tu gramy składem rezerwowym, więc generalnie można się było tego spodziewać. No może nie aż takiego lania, ale mecz był bardzo wyrównanym spotkaniem. Oddaliśmy właściwie tyle samo strzałów. Podobnie zresztą było w meczu ze Slawią Mozyr. Tu do tej pory nie rozumiem, jak my to spotkanie przegrywamy, bowiem nie dość, że wychodzimy na prowadzenie, nie dość, że ostatnią bramkę tracimy w 87 minucie, no to jeszcze mamy potężne expected goals. Dwie sytuacje, kiedy nasi piłkarze nie trafiają do pustej bramki, kiedy mijają bramkarza i mając przed sobą pustą bramkę dwukrotnie trafiają w jej obramowanie. Raz w słupek, raz w poprzeczkę i stąd to wysokie expected goals. Nieprawdopodobna sytuacja. Zmieniłem delikatnie taktykę w kontekście taktyki defensywnej. Zamiast tego zawodnika, którego mieliśmy tutaj za napastnikiem, dałem go jako defensywnego pomocnika. Troszkę ta gra faktycznie lepiej wygląda i to są te dwa ostatnie mecze, które Wam pokazywałem, właśnie statystyki i lepiej to wyglądało. No niestety nasza nieskuteczność wciąż powoduje, że te mecze przegrywamy. Gdyby ta skuteczność była chociaż o połowę lepsza, no to wydaje mi się, że spokojnie zgarnęlibyśmy 3 punkty ze Slawią Mozyr, ale tak się nie stało. W związku z tym po 16 kolejkach wciąż utrzymujemy się nad strefą spadkową, bowiem swoje mecze przegrywa Isloch, swoje mecze przegrywają Krumkaczy Mińsk, mamy 4 punkty przewagi nad tym pierwszym zespołem, a nad Mińskiem punktów przewagi mamy 7. Więc nie ma tragedii. Dzisiaj obydwa te zespoły grają u siebie. Isloch gra ze Smorgonem i tu może paść wynik, no, dobry dla gospodarzy. Natomiast Krumkacze grają z Dynamem Brześć. Tutaj raczej nie powinno być niespodzianki i goście ten mecz powinni wygrać. A my gramy z Gomel, z zespołem, który jest na miejscu czwartym, zespołem prowadzonym przez pana Iwiana Biończyka. To jest gość, który no naprawdę ma bardzo wysokie atrybuty trenerskie. Wcześniej był menadżerem między innymi Dniepru Mohylew czy Łuczu Mińsk. Był również piłkarzem, tutaj sporo tych spotkań na poziomie pierwszej i drugiej ligi białoruskiej. Zaczynamy powolutku przygotowania do tego meczu. Wybierzemy sobie skład. Niestety kontuzjowany jest nasz wielki bramkarz Andrzej Szkwarkow, być może nawet nie będzie go 2 miesiące z nami. No więc praktycznie całą drugą część sezonu ten golkiper będzie musiał odpoczywać, ale jest na jego miejsce Denis Minkiewicz. Prawa strona Solodownikow, lewa strona Dimitri Babakow, a właściwie sobie zrobimy tutaj, chociaż nie, niech to tak na razie zostanie. Tony Shimaga, Ilja Worobiew to są nasi gracze środka obrony. Dalej defensywny pomocnik to Ilja Wikrow, z przodu będą grali. Myślę, że tutaj Kabiszew i Elazarenko. Na prawej stronie Beloborowik, na stronie lewej Jewgeni Bal, no i w ataku Aleksiej Petrusewicz. No znowu to jest taki mecz, gdzie ja mam naprawdę duże i wysokie nadzieje, że coś się zmieni. Naprawdę mam duże i wysokie nadzieje, że odmienimy nasz los, że po tych, no nie wiem ilu już spotkaniach przegranych z rzędu, 2, 4, 6, 8, 10, 10 spotkań przegranych z rzędu. Słuchajcie, to jest nieprawdopodobna sytuacja. No tutaj w tym Slonim naszym to tak troszeczkę z jednej krawędzi na drugą krawędź. W sensie raz udaje nam się awansować do Ekstraklasy białoruskiej, po czym przegrywamy 10 spotkań z rzędu, więc tak raz jest dobrze, a jak już jest źle, to jest naprawdę źle, ale spokojnie, walczymy dalej. Najważniejsze jest to, że nie jesteśmy na ostatnim miejscu w tabeli. Nie jest to absolutnie zasługą naszą, jest to zasługą tylko i wyłącznie tego, że są po prostu zespoły gorsze od nas, cały czas to powtarzam, no i z tym się trzeba liczyć i taka jest niestety prawda o białoruskiej ekstraklasie. Lekko licząc, może nawet 20 punktów po 30 kolejkach wystarczyć, aby utrzymać się w tej lidze. Niesamowita sprawa, nie wiem, czy jest taka druga liga, jeżeli chodzi o te wyższe ligi, no ale Beniaminkowie mają ciężko. My mamy ciężko, ale też ciężko mają Beniaminkowie z poprzedniego sezonu. Rozpoczynamy zatem to spotkanie, słuchajcie, mamy w tym momencie no, mecz u siebie, tak? Co prawda rywal dużo lepszy, ale jednak jest szansa, żeby tutaj jakieś punkciki urwać. Na niebiesko oczywiście ekipa gospodarzy, czyli Slonim 2017, na zielono Gomel. No i gramy, gramy i wygrywamy, co nie zdarzyło nam się już bardzo, bardzo dawno. No ale miejmy nadzieję, że w tym meczu będzie troszkę lepiej. Pobudi i Solodownikow go tutaj zatrzymuje na naszej prawej stronie. Trzecia minuta spotkania. Slonim, Gomel cały czas wynik bezbramkowy. Gomel oddał pierwszy strzał, co prawda niecelny, no ale zawsze jest to strzał. Zachęcimy troszkę nasz zespół, no i już wybicie piłki przez zawodnika Gomel. Odzyskujemy na własnej połowie. Jest Solodownikow, żeby tylko teraz, no właśnie, odskoczyła mu ta piłka. No i patrzył na nią jak osioł taki, dziwił się jak koń na światłach, nie wiadomo dlaczego, powinien jak najszybciej tu zagrać agresywnie, a teraz doskonała sytuacja, pusta bramka, golkiper na murawie, no i niestety dla ekipy Gomel nie wykorzystali tej sytuacji. Gramy dalej, 11 minuta spotkania, piłka zagrana do Belobrowika, Belobrowik ale jest tutaj sam, będzie musiał poczekać na partnerów, a zresztą jest offside, więc i tak ta akcja zostaje w tym momencie przerwana. 13 minuta meczu, João William, jest tutaj Malkiewicz, Malkiewicz do Petrowa, piłka na razie rozgrywana pod bramką zawodników Gomel. Stosujemy tu pressing dwoma zawodnikami, ale niestety nie udało się piłki odzyskać, natomiast wymusiło to na bramkarzu długie zagranie, niestety ono było celne, no i znowu ekipa Gomel jest na naszej połowie. No, nie wydaje mi się, żebyśmy w tym meczu byli w stanie się podnieść, no ale kto wie, może akurat coś uda się tutaj pozytywnego zrobić, chociaż nadzieje są bardzo małe. Bardziej te nadzieje pokładam w tym, że ekipy, które są za nami, będą te mecze przegrywały. No ale niestety jak się liczy na kogoś, a nie na siebie, no to można się zawieść i pewnie tak też będzie w tym sezonie. Nasza sprawa utrzymania wciąż wisi na włosku. Uwaga, pusta bramka przed Myszenką. Nie upilnowaliśmy napastnika Gomel. No i co my możemy zrobić, jeżeli nasza obrona w tym momencie nie kryje tutaj absolutnie jeden na jednego. Napastnik gości wychodzi sobie po prostu do piłki, bramkarz zupełnie nie kryje tej strefy, którą powinien, no i mamy wynik jaki mamy, wciąż przegrywamy te mecze. Elazarenko, może z rzutu wolnego, Elazarenko, ale nawet takie rzeczy nam nie wychodzą w tym sezonie. Kiedyś to się udawało, kiedyś czasem udało się taką bramkę bezpośrednio z rzutu wolnego zdobyć, no ale dawno już to niestety nie miało miejsca. Worobiew, Elazarenko, dobra piłka do Petrusewicza, tam wychodzi Kabyszew, Kabyszew jest pod polem karnym, Kabyszew, ale decyduje się na strzał zupełnie nieprzygotowanej pozycji, no i widzimy, jak to się niestety dla nas kończy. Nie wiem, jakie są wyniki spotkań Krumkaczów i zespołu Islochu. Oni remisują, bo jeden i drugi zespół ma plus jeden punkcik, więc tam w tamtych meczach są remisy, no ale oni też grają u siebie, no ale mogliby przegrać, prawda? Belobrowik, ależ piłka do Petrusewicza, no i znowu mamy doskonałą sytuację i znowu zapewne ta sytuacja nie będzie wykorzystywana, bo Petrusewicz zamiast strzelić bramkę, to po prostu trafia prosto w golkipera Gomel, no i właśnie przez to nie potrafimy zdobywać punktów. Mało mamy takich sytuacji, ale jak już się mamy, no to nie potrafimy ich wykorzystać i to jest nasz główny grzech, główny problem, przez który my tracimy punkty. Wiadomo, jesteśmy zdominowani, ale jeżeli już taka sytuacja jest, no to trzeba ją wykorzystać, bo ich naprawdę nie ma dużo. No i cóż, no wiadomo, o co chodzi, no co ja wam tu będę mówił. Chodzi o to, że po prostu napastników mamy niesamowicie, niesamowicie nieskutecznych. No, gramy dalej, gramy. Może jeszcze jakaś taka sytuacja nam się przytrafi i może uda się tutaj bramkę na własnym stadionie, znaczy nie na własnym w sumie, bo my nie gramy w Slonimie, nie gramy na stadionie Junost. Cały czas w fazie planowania jest teoretycznie budowa nowego stadionu. Trochę to się dzieje jak w Radomiu, już od dobrych kilku miesięcy jest faza planowania, chociaż mogłyby jakieś maszyny wjechać gdzieś, no ale szukają miejsca cały czas tutaj włodarze tego miasta. No i zobaczymy. Jewgeni Bal, lewa strona boiska. Może teraz jakaś dobra akcja, po której wpadnie bramka. Jewgeni Bal, piłka przed pole karne. Jeszcze raz Petrusewicz i broni Gorodowoj. Ależ my jesteśmy niesamowicie nieskuteczni, ale tu był offside, bo nie ma nawet rzutu rożnego. No i niestety, no gramy tak jak gramy przez właściwie większość tego sezonu. Nie może przez cały, bo były tam te 5 spotkań było, prawda? No bez porażki. No i to jest chyba jedyny pozytywny taki element, który możemy zapamiętać z tego sezonu. No więcej po prostu tych elementów nie ma. Dobra, rzućmy sobie okiem na tablet menadżera i zobaczmy, jak wygląda siatka podań w ekipie przyjezdnych. No oni grają tutaj płynnie, jak po sznurku, ładnie ta formacja ustawiona, oni bardzo blisko siebie grają. W tym momencie krótkimi podaniami, no u nas to jest naprawdę spory rozrzut, ale my gramy taki chaos i my gramy taką piłkę. Zobaczmy sobie statystyki gości i kto tutaj w dużej mierze odpowiada za to rozegranie. To jest pan Petrow, to jest też pan Kantaria, to jest Jordan Thompson. Jordan Thompson, Irlandia Północna, no proszę bardzo, takiego tu reprezentanta mają w klubie, wychowanka Manchesteru United. Jak on tu się znalazł? Był w Stoke, no i na poziomie Championship grał spotkania i jakim cudem on odszedł na Białoruś, nie jestem sobie za bardzo w stanie tego zwizualizować, no ale tak to już jest. Dobra, zróbmy sobie instrukcje dotyczące rywali, czyli tych środkowych tutaj pomocników, dajmy na pressing, dajmy też im agresywny odbiór piłki, no spróbujmy. Spróbujmy coś tu porządzić. To jest raczej taka stała wartość, którą dajemy, jeżeli już dajemy tutaj jakieś polecenia dotyczące rywala, to skupiamy się na zawodnikach, gdzie to rozegranie piłki jest powiedzmy na najwyższym poziomie, gdzie oni tam odpowiadają za grę własnego zespołu. No ale niewiele to daje, bo chwilę potem mamy kolejną sytuację dla ekipy Gomel, wciąż wynik niestety 0-1, no i wciąż to bardzo słabo wygląda. Chciałem rzucić okiem na tabelę, ale nie było mi to dane. Teraz strzał, ale nad poprzeczką ładnie to Kantaria zakręcił. Na szczęście dla nas jednak ta piłka obok bramki. No i Solodownikow jest out na naszej połowie. Kabyszew, Petrusewicz może teraz? Nie, bo Petrusewicz nawet z tą piłką się nie zdążył obrócić. No a już na jego plecach był Malkiewicz, Thompson do środka, tu jest Nosko, mamy Thompsona, piłka przegrana do Pobudeja, Pobudej już w naszym polu karnym zawodnik Gomel, Alfred strzela, no i piłka od zewnętrznej strony słupka odbija się i wychodzi na aut bramkowy. No nic, trzeba tutaj się przesunąć do przodu, bo to już czas chyba troszkę zaatakować, w sensie dać tego ofensywnego pomocnika, z kolei środkowych pomocników utrzymać z rolą obrony, może coś się zmieni, chociaż no, ciężko mi sobie to wyobrazić, ale walczmy, grajmy, spróbujmy, może coś tutaj się uda uzyskać. Dobra, są te instrukcje, więc jedziemy dalej. Babakow do Wikrowa. Wikrow na naszej połowie, zagranie do Petrusewicza, ale tutaj znowu ta piłka odebrana, znowu ta walka w powietrzu przegrana przez naszego napastnika. No, on nie jest po to, żeby walczyć w powietrzu, on jest po to, żeby do piłki dobiegać na długie, bezpośrednie podania, ale i to mu się nie udaje niestety. O, ten sezon naprawdę ciężki. Myszenko w polu karnym, jest tam Pobudej, ale wybija piłkę Solodownikow. Jeszcze tu próbuje na prawej stronie Beloborowik, ale też niezbyt mu to idzie w defensywie. Alfred dosłownie taka sama bramka jak ta pierwsza, którą straciliśmy, czyli nie ma krycia przy długim słupku. Nie ma tam naszych obrońców, którzy byliby w stanie tutaj No niestety, też nie ma spalonego, którzy byliby w stanie, no nie doszedł do niego Worobiew, tutaj Babakow oczywiście krył innego zawodnika. No i jest jak jest, no jest źle, 8-5, czyli tam są remisy i Krumkaczy i Isloch remisują swoje spotkania domowe, tylko my przegrywamy jak takie gałgany 0-3. Giorgi Kantaria jeszcze nas dobija po rzucie wolnym. Nie mamy absolutnie tutaj z nikim szans w tej lidze, jesteśmy nieprzygotowani kadrowo, ten awans nastąpił po prostu za szybko. Takie jest moje zdanie, no i równie szybko może nastąpić spadek, to zależy, tak jak mówię, w dużej mierze od tych zespołów, które są za nami. No i zobaczmy, co my tu możemy zmienić. Nie bardzo i niewiele chyba. Rasmussen za Petrusewicza, Haris Memic za Wikrowa. Dajmy szansę też Starikowowi. No i zobaczmy już końcóweczkę tego spotkania. Niewiele na pewno tutaj się pozmienia. Niewiele tu będziemy w stanie zrobić więcej. Zmieniłem tą taktykę delikatnie. Dwa mecze nawet nieźle nam wyszły. No ten 0-3 przegrany w pucharze, no to wiadomo, to jest kwestia drugiego składu absolutnie, który tam grał, no bo my się skupiamy na lidze. No ale ten mecz, który graliśmy w lidze z Slawią Mozyr, naprawdę dobre spotkanie z tym defensywnym pomocnikiem i tak jak mówię, no te niewykorzystane sytuacje nam się zemściły, bo prowadziliśmy 1-0 i mogliśmy podnieść rezultat tego meczu spokojnie na 2-3-0 i nie byłoby w tym nic złego i pretensji nie mogliby mieć tam gospodarze, gdyby ten mecz przegrali, no ale jak się nie strzela do pustej bramki, no to niestety nie można liczyć na pozytywny wynik. No ciężki los trenera Slonim na koniec tutaj swojej przygody w tym zespole. No Mistrzostwo Białorusi, gdybyśmy chcieli tu budować ten zespół dłużej, no to troszkę by nam zajęło. Nie wiem, czy my nie spadniemy, to pierwsza sprawa, musielibyśmy znowu walczyć o powrót do tej najwyższej klasy rozgrywkowej. Zakontraktowałem dwóch piłkarzy, ale oni dopiero przyjdą, gdy ja już odejdę, czyli w styczniu roku 2024. To są naprawdę nieźli piłkarze. Obaj, jeden jest chyba Brazylijczykiem, już Wam o tym mówię. Oczywiście atrybutów tutaj całych nie widać, no bo to nie są zawodnicy na 100% przeskautowani, ale mam jakąś tam, powiedzmy, pewność, że Emanuele Coito jest zawodnikiem całkiem niezłym, jeżeli chodzi o środek obrony i prawdopodobnie takim zawodnikiem on faktycznie jest, no bo wygląda dużo, dużo lepiej niż nasi zawodnicy. Natomiast Maicon Roberto to zawodnik, który gra jako ofensywny pomocnik i myślę, że też jest lepszym graczem niż nasi piłkarze, jak Szubko czy. A i teraz poprzeczka i wybija piłkę w ostatniej chwili jeden z naszych zawodników. No więc będą wzmocnienia, mnie już tu nie będzie, czy to będą wzmocnienia na ligę pierwszą, czy na ligę drugą, tego nie wiemy. Natomiast no będzie ten zespół mocniejszy na pewno w kolejnym sezonie, troszkę, odrobinkę, no i tak klocek po klocku trzeba tutaj dokładać. Te finanse też są na słabiutkim poziomie, bo mamy w tym momencie, słuchajcie, minus potężny, to jest prawie 200 tysięcy euro. Nie wiem, kto ten budżet zasypie, nie wiem, kto to zbalansuje, ale nie wydaje mi się, żeby to było możliwe na takim poziomie i w takim kraju i w takiej lidze nagle wysupłać 200 koła, żeby to wszystko zasypać, załatać, no ale to już nie będzie mój problem. Ja naprawdę chciałbym tutaj się utrzymać po prostu w tej lidze, odejść jako bohater. A jak spadnę, no to też będę takim bohaterem, ale takim połowicznym, no bo dałem awans, a potem spadłem, więc też nie będzie to wyglądało najlepiej. No niestety, tak to już jest z tymi Beniaminkami, tak to już jest z tymi zespołami, które absolutnie nie nadążają kadrowo za najwyższym poziomem rozgrywkowym. No i będziemy się musieli męczyć. Do końca tego sezonu będziemy się musieli bardzo mocno męczyć, żeby w ogóle jakiekolwiek punkty uzbierać. Nie jest powiedziane, że my w ogóle cokolwiek jeszcze zdobędziemy tutaj. Przydałoby się wygrać ze dwa mecze. Myślę, że dwa mecze wygrane do końca tej ligi, czyli przez ostatnie 13 kolejek, mogły dać... Zobaczcie, nie ma absolutnie tutaj argumentów, nawet w defensywie. No my jesteśmy po prostu takimi dziadami, że to się w pale nie mieści. 8-5, czyli tam są remisy, bo Isloch miał 7, a Krumkacze miały 4. No, 3 punkty jeszcze mamy przewagi. 3 punkty przewagi, ale to jest 13 kolejek do końca. Tu się mogą dziać rzeczy różne. Jeszcze nawet Krumkacze mogą nas wyścignąć w tym całym rajdzie po utrzymanie. No, ale oby tak się nie stało, bo taki bezpośredni spadek to byłby bardzo kosztowny. Te baraże jeszcze można... Teraz Lazarenko, no miał chyba nawet, no nie wiem ile miał sekund. Cofnijmy się chwilkę, bo on miał, myślę, dobre 2-3 sekundy, żeby dograć piłkę do wybiegającego Rasmussena. Nie zrobił tego, nie wiem dlaczego. No, w tym momencie powinna powędrować piłka bezpośrednia. Chwilę później też spokojnie mógł ją zagrać i nawet jeszcze tutaj może ją zagrać, chociaż już jest na delikatnym spalonym Rasmussen. Niestety czekamy, no i teraz Starikow do Bala, Bal, ale to trzeba uderzyć mocniej, panie Jewgenij. No nie nadążamy za tą ekstraklasową szybkością, tutaj też trzeba jednak podnieść te swoje umiejętności o kilkadziesiąt procent. Worobiew i piłkę z linii wybija Myszenko. No i takie są te nasze sytuacje, niestety niewykorzystane. Mimo że kreujemy, coś próbujemy, to jednak widzimy, jak to się kończy, ale w tym meczu absolutnie zespół Gomel był zespołem lepszym, zdominowali nas, zmiażdżyli nas, żeby nie powiedzieć zniszczyli tutaj 4-0, więc to jest naprawdę wysoka porażka ekipy Slonim 2017. Natomiast tabela 8-5, cały czas tutaj chyba remisy, ale do końca tych meczów jeszcze też kilka minut pozostało, więc zobaczymy sobie wyniki po tym spotkaniu. No wielka szkoda, naprawdę wielka szkoda, bo i znowu tu liczyłem, w każdym meczu u siebie liczę na to, że może punkcik, może 3, może coś się uda zdobyć, no i niestety jestem potem tak mocno weryfikowany wraz ze swoim zespołem. Rasmussen, nie wiem czy nie było offside'u, Rasmussen i jest bramka. Właśnie w takich sytuacjach w tamtym meczu ze Slavią Mozyr, chyba nawet Rasmussen raz trafił w słupek i raz w poprzeczkę, właśnie po minięciu bramkarza. Tak to wyglądało. No teraz akurat trafił do bramki, jest już za późno oczywiście, bo my przegrywamy 4-1.
Więc tu się nic nie zmieni, ale chociaż mamy tego gola. W ostatnich meczach przynajmniej zdobywamy bramki, bo i 2-1, i 2-1, i tu 4-1, no ale niestety nic nam to nie daje w kontekście punktów. Za gole nikt nam punktów nie będzie tutaj przyznawał. Isloch 8, Krumkaczy 5, tu w tej kwestii się nic nie zmienia. A więc podgonią nas, jeżeli te wyniki się utrzymają, po jednym punkciku obydwa te zespoły. No i ta walka o utrzymanie w Ekstraklasie białoruskiej wejdzie naprawdę na wysoki poziom. Chikida! I niestety Paweł Chikida, jak już zdobyliśmy bramkę na 4-1, na 1-4, to dostajemy piąteczkę w tym momencie. No i niestety nie jesteśmy w stanie temu zapobiec. Atmosfera w drużynie, no, jest jaka jest, jest fatalna, no bo te wyniki jednak determinują to wszystko, ale jest poparcie dla menadżera. Mamy silną tutaj reputację w stosunku do zawodników, to też pokazuje, jakimi zawodnikami gramy, tak? No przecież ja mam tutaj doświadczenie zerowe i też dopiero krajową licencję C, a mimo wszystko jestem w szatni Bogiem. No ale ci zawodnicy są jacy są, no oni gdzieś tam wyciągani przecież albo na wolnych transferach, albo gdzieś tam kupowani za jakieś 1000, 2000 euro. Zawodnicy, którzy niejednokrotnie nie mieścili się w kadrach swoich drużyn i gdzieś tam dawaliśmy im szansę na odbudowanie. No i tak skonstruowaliśmy zespół, który zajmuje w tym momencie 14. miejsce zaszczytne w Ekstraklasie, więc nie ostatnie, także nie jest najgorzej, chociaż te mecze wyglądają coraz to niestety gorzej, no i trzymamy się na razie tego swojego ustawienia, tej swojej gry, licząc na jakiś cud, ale wydaje się, że ten cud niestety, ale nie nastąpi. Cud nastąpi wtedy, kiedy zespół Slonim 2017 się utrzyma w tej białoruskiej Ekstraklasie. Mam nadzieję, że to się uda. Starikow pędzi prawą stroną, ale piłkę wybija Pantia. No i będziemy mieli out. To już jest ostatnia faza tego spotkania. Żegnamy się powolutku z kibicami dzisiaj, a tych kibiców mieliśmy 176 łącznie, ale naszych tylko 110. No, ja też bym tak średnio uśmiechałoby mi się przychodzić na mecz, ale jest bardzo ładna pogoda, 27 stopni, co prawda wieje lekki wiaterek, no ale można przyjść, piwko sobie wypić, posiedzieć, pogadać, nie wiem, samogonu spróbować, bo patrząc na taki wynik swojego zespołu w meczu domowym, no to nie pozostaje nic innego, jak tylko otworzyć kolejną butelkę, kolejną flaszeczkę i po prostu skosztować tego napoju. Kończymy spotkanie 5-1. Niestety przegrywamy, byliśmy w tym meczu słabsi, byliśmy w tym meczu beznadziejni, byliśmy w tym meczu katastrofalnie nieskuteczni, no i niestety wynik odzwierciedla nasze umiejętności dotychczasowe na boisku. Zobaczmy sobie pozostałe wyniki tak. Isloch i Krumkacze, mimo że Krumkacze przegrywali, znaczy mieli jednego zawodnika mniej, nie przegrywali, to i tak zremisowali. Isloch odwrotnie. Oni mieli z kolei przewagę praktycznie przez całe spotkanie tego jednego zawodnika. Grali w 11 na 10, no i nie potrafili tego wygrać. Koniec końców po 17 kolejkach ta strefa, która nas interesuje, czyli ta strefa dolna, 3 punkty przewagi nad Isloch i 6 punktów przewagi nad Krumka czy Mińsk. Mówię, dwa zwycięstwa do końca sezonu. Nie wiem, jak to zrobić, <laughs> nie wiem, jak to wszystko ogarnąć, ale wydaje się, że po prostu no, jesteśmy na równi pochyłej i to już w takim momencie tej równi pochyłej, kiedy jest już taka przepaść tam niżej i nic więcej już nie ma, tylko dno. 10 porażek z rzędu. Tak wygląda w tym momencie sytuacja w Slonim 2017. Jest źle, ale przyznacie, przynajmniej jest stabilnie. No bo cały czas porażki przecież odnosimy, prawda? 3 mecze zwycięskie, 2 remisy i 12 porażek. To jest nasz bilans w tym sezonie. Cóż, dziękuję serdecznie, a jako że mamy dzisiaj 24 grudnia, to ja Wam wszystkim widzom życzę wesołych, spokojnych i ciepłych w gronie rodzinnym świąt Bożego Narodzenia. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!